Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Witam osoby spod znaku Barana na czytaniu ogólnym na miesiąc październik. Moi kochani, w związku z tym, że to jest czytanie ogólne, to nie ze wszystkimi wszystko może rezonować. Więc proszę zabrać to, co, moi drodzy, Wam będzie odpowiadało, a resztę zostawić. Być może w przyszłości się zrealizuje. Zobaczymy, co Tarot chce dla Was przekazać na ten nadchodzący miesiąc. Więc wchodzicie do października z energią karty Kochankowie. Kochani, kochankowie to jest taka energia, która mówi o miłości, ale również o wyborach, kochani. O miłości małżeńskiej, o miłości y, związkowej, kochani. O, i sugeruje, żeby po prostu, y, moi drodzy, spojrzeć inaczej być może na swój związek, małżeństwo w inny sposób, kochani, ponieważ tu jest taka strzała, która symbolizuje tak jakby problem, tak? Problem związkowy, problem w małżeństwie, kochani. Być może to jest trzecia osoba, która właśnie zbyt bardzo y, ingeruje w wasz związek. I tu należy zwrócić uwagę i wybrać taką drogę w swoim związku, w swoim małżeństwie, żeby, moi drodzy, y, po prostu, jeżeli coś jest niedogodne, coś jest, y, jest jakimś y, problemem, kochani, żeby po prostu to znikło. A jest taka możliwość, ponieważ ta karta to ma dominujące znaczenie miłość, tak? Więc tutaj trzeba by y, zwrócić uwagę, jak właśnie wyglądają y, stosunki między partnerami, tak? Jak najbardziej, kochani. Ale następną kartą dla Was jest ósemka y, kielichów, która, kochani, mówi, że pójdziecie w stronę marzeń.
Zacznijcie realizować swoje marzenia. Należy realizować swoje marzenia i one mogą się właśnie dotyczyć, kochani, spraw miłosnych, spraw, które w waszym związku się w tej chwili dzieją, tak? I zaczniecie wspólnie, kochani, ze swoim partnerem. Oczywiście trzeba ściąć, porozmawiać, yy, starać się zrozumieć drugą stronę i spełniać to marzenie, tak? Ale mogą to też być marzenia nie tylko związane z miłością czy z małżeństwem. W ogóle, kochani, jeżeli macie jakieś marzenia, to jest dobry czas, październik, żeby pójść w stronę właśnie swoich marzeń. Nie czekać już, kochani. Następną kartą dla Was jest umiarkowanie. Jest to bardzo dobra karta, ale ona mówi o pewnego rodzaju takim spowolnieniu. Ale również sugeruje to, że, moi drodzy, jeżeli zaczniecie właśnie iść drogą ku swoim marzeniom, to trzeba też wziąć pod uwagę, że żeby spełniać marzenia, spełnić jakieś marzenie, jedno, dwa, kochani, to na to trzeba trochę czasu. Właśnie o tym mówi umiarkowanie, żeby spokojnie, cierpliwie, kochani, yy, właśnie podchodzić do wielu spraw w życiu, tak? I również do spełniania marzeń, moi drodzy. I tutaj jeszcze jest taka sugestia od karty, moi drodzy, żeby też spojrzeć na swoje wnętrze i starać się z tej swojej wewnętrznej mądrości, którą każdy, kochani, posiada, po prostu korzystać. Nie tylko z otoczenia, z tego również, ale również połączyć te dwa źródła, wewnętrzne i zewnętrzne, i korzystać z tego, tak? I starać się znaleźć taki spokój w sobie i złoty środek, jeśli chodzi o różnego rodzaju sprawy. Następną kartą dla Was jest Król Buław, kochani. To jest osoba, to jest energia męska, osoba bardzo energiczna, osoba, która bardzo dobrze umie zorganizować, moi drodzy, życie codzienne, życie w pracy, znaczy w pracy również, tak? Ale to jest osoba dość zarozumiała i to trzeba wziąć pod uwagę, bo jeżeli w waszym otoczeniu jest taka osoba, czy to jest wasz partner, czy to jest wasz na przykład szef u niektórych osób, kochani, to trzeba zwrócić uwagę, że ta osoba może być momentami dość męcząca, bo zawsze uważa, że jego zdanie jest najważniejsze, kochani, i to powinno być dla Was też priorytetem, a nie zawsze musicie się z tym zgadzać, tak? Ale trzeba wziąć też pod uwagę, że organizacja wszelkiego rodzaju spraw, czy to zawodowych, czy rodzinnych, to jest po prostu jego mocną stroną, tak? Moi drodzy, następną kartą jest dla Was siła, więc moi kochani, To może być taka sytuacja, że w tym miesiącu będzie Wam potrzebna taka siła wewnętrzna do zrealizowania swoich zamierzeń, swoich marzeń, kochani, jak tu wcześniej było powiedziane, wewnętrzna siła. I wierzcie mi, tej siły Wam nie zabraknie, tak sugerują karty. To jest siła nie fizyczna, tylko takie wewnętrznie poczujecie się bardzo silni i po prostu yy, i dojdziecie do wniosku, kochani, tak karty sugerują, że wiele spraw jest możliwych do zrealizowania. Tak? Bardzo pozytywna energia. Następną kartą, kochani, jest dla Was siódemka buław, która mówi o tym, że będą takie sytuacje u Was, że w Waszym otoczeniu są jakieś osoby, osoba może tylko, albo osoby, to w zależności od, od u kogo jak to wygląda, moi drodzy, które narzucają Wam swoje zdanie i to zbyt mocno. I tu, moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę, że z tym należałoby skończyć. Ale Wy będziecie już na tyle, powiedzmy, zorientowani we wszystkim i uświadomieni, świadomi siebie, że powiecie dosyć, że Wy swoje sprawy potraficie poprowadzić sami. I na przykład tego typu sytuacja, że na przykład ktoś Wam będzie coś odradzał, czy to w kwestiach miłosnych, czy zawodowych, że to się nie uda, że tak, że można inaczej. Moi drodzy, słuchajcie siebie, bo ta karta właśnie mówi, że trzeba być asertywnym i po prostu nie pozwolić sobie, żeby ktoś Wam narzucał swoje zdanie, moi drodzy. Następną kartą dla Was są dwie buławy, które mówią o tym, że staniecie przed pewnego rodzaju dylematem, tak, moi drodzy. To właśnie może być w różnych kwestiach, tak, bo to ja nie wiem, moi drodzy, co teraz macie na myśli, tak, co Was po prostu bardzo zajmuje w tym momencie wasze, wasze myśli. Moi drodzy, ale trzeba będzie, karty sugerują zrobić taki, jeżeli staniecie na rozdrożu i będziecie się zastanawiać, jak zrobić w ten sposób coś, albo jak przeprowadzić sprawę w ten, czy w ten sposób, jakkolwiek by to nie było, to moi drodzy, należałoby podjąć decyzję i zrobić ten ostateczny krok, moi drodzy, żeby móc iść dalej, tak? Karty tak sugerują, żeby móc iść dalej, rozwijać się i po prostu układać swoje życie po swojej myśli. Następną kartą dla Was jest karta czterech mieczy, która mówi, że w październiku trzeba zadbać o wypoczynek. Kochani, nie tylko jeśli chodzi o takie, żeby ciało wypoczęło, ale również umysł. I tu by był wskazany jakiś wyjazd, kochani, to będzie taka możliwość. Czy, moi drodzy, jeżeli Na przykład ktoś lubi medytować, to jak najbardziej karty sugerują, trzeba po prostu uzdrowić troszeczkę myśli, żeby one tak nie, nie były rozbiegane, ale również ciało, tak? Yy, wsłuchać się w nie i po prostu zwrócić uwagę na siebie, moi drodzy. A dzięki temu poczujecie się zdecydowanie lepiej i komfortowo. Następną kartą dla Was jest As buław, który mówi o tym, że takiej energii do działania, do chęci pokonywania różnego rodzaju może i trudności w życiu, albo do rozwijania swoich spraw, swoich po prostu zdolności, czy to w pracy na przykład, to nie zabraknie Wam, bo właśnie o tym mówi As buław, o takim odzyskaniu chęci do działania, kochani. I to będzie Waszym udziałem w październiku, moi drodzy. Ostatnią kartą dla Was jest, kochani, karta Sprawiedliwość, tak? No sprawiedliwość mówi o tym, że czasami trzeba po prostu jakby ściągnąć opaskę z oczu i dobrze się rozejrzeć, jak tak naprawdę wygląda otoczenie wokół Was i Wasze sprawy, tak? I po prostu, jeżeli na przykład coś Was przygnębia, coś nie odpowiada, kochani, to jest ta jakby ciemna strona, tak? Negatywne myśli, kochani, to trzeba po prostu pójść w tą jasną stronę życia, odrzucić wszelkie negatywy, działać z literą prawa, kochani, jakakolwiek by to nie była sprawa w Waszym życiu, po prostu iść prostą drogą, moi drodzy. I tu jeszcze jest karta, mówi, moi drodzy, co zasiejecie w, w październiku, jaką sprawę zapoczątkujecie, która jest dla Was bardzo istotna, kochani, to ona w późniejszym okresie będzie przynosiła Wam sporo profitów, tak, zysku i zadowolenia. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie, moi drodzy. Do widzenia.